Szanowni Państwo, muszę powiedzieć, że dawno nie słyszałem takich, takiego przyjęcia, takiej owacji. Ale jak wiecie, skończyłem osiemdziesiąt lat. Mój okręt życia dobija do mety przeznaczenia. Ale, ale posłuchajcie mnie tym razem. Zostało mi dziewiętnaście. Ale jak mówię, posłuchajcie mnie, szanowni państwo. Słyszeliście i tu, jak wielkie sukcesy odnosiłem. A kierowałem się tylko praktycz-, praktycznym widzeniem świata. Praktycznie świat trochę inaczej wygląda jak teoretycznie. I teraz na takich spotkaniach, kiedy już, jak mówię, kończę się, chciałem wam przekazać uwagi, które zdobyłem, niebezpieczeństwa i szanse, aby waszemu pokoleniu, szczególnie premierowi Tuskowi, udało się odnieść sukces. Bo wasz sukces, sukces premiera Tuska, zatwierdzi sukces mojego pokolenia i mój osobisty. Jeśli odniesiecie klęskę, będą przeklinać nas i Lecha Wałęsy. Będą robić agentów, tak jak mnie próbowano zrobić. I dlatego też posłuchajcie parę uwag, które wydaje mi się, że mogą wam się przydać. Obchodzimy dziś rocznicę tamtego wielkiego sukcesu. Ale musicie zauważyć, że to był sukces narodu. Narodu, który wypełnił treścią nasze ustalenia w Magdalence, gdzie przy Okrągłym Stole i w ogóle. Pytanie jest, czy te ustalenia tych przywódców, no, były wystarczające, czy nie były błędne. Ja jestem przekonany, że w imię odpowiedzialności, w imię niebezpieczeństw, jakie nam wtedy groziło, udało się nam maksymalnie osiągnąć to, co było możliwe. Ale musicie też zrozumieć, że to było burzenie starego porządku, burzenie porządku powojennego, burzenie podziału w kraje państewka, burzenie po to, bo technologia wymagała większych struktur. Technologia wymagała przejścia z tych państewek na kontynenty i na globalizację. A więc wymuszała na nas usunięcie tych wielkich przeszkód.
I naród uzyskał wszystko, tylko że, znów moja prośba, szanujcie Tuska, bo mnie, kiedy widzieli, że na dobrze mi idzie, to zrobili mnie agentem, żeby was odebrać ode mnie, żebyście odeszli ode mnie. I osłabili mnie maksymalnie. Do dziś nie mogę się pozbierać. To, to, to samo próbowano zrobić z Tuskiem. Agentem niemieckim go zaczęto to robić. To wrogowie tak postępują. I w związku z tym proszę was, błagam was, dajcie szansę osiem lat Tuskowi, jego drużynie, niezależnie od tego. Mnie, mnie nie daliście tej szansy. Nie daliście <laughs> tylko pięć lat. A ja miałem rozwiązania, nigdy by Kaczyńscy do władzy nie doszli, gdybyście, gdybyście nie posłuchali tych ostrzeżeń, byście nie odeszli ode mnie. I stąd moja nauka kieruje mnie w to, że nie, nie słuchajcie tych bzdur. Los nam dał wielkie, uwierzcie mi, ja się trochę na tym znałem. Los dał Polsce wielkiego polityka, polityka, który dociągnie Polskę do Europy. I dlatego honorujcie jego drużynę, pomagajcie jego drużynie. On naprawdę wie, co robi i naprawdę doprowadzi nas, poprawi wszystkie mankamenty, które PiS spowodował. I dla, na moim, na moim doświadczeniu, na to, że naprawdę więcej nie dało mi się osiągnąć, bo więc tak ze mną mocno walczono. I dlatego też jeszcze raz was proszę, wspierajcie go, pomagajcie na osiem lat. Po ośmiu latach możecie zrobić, co, co chcecie. On w ośmiu latach zdąży zrobić porządek w Polsce. I też pamiętajcie o jednej rzeczy. Jak ja patrzę na swoje życie, to mogę powiedzieć, że życie właściwie kierują przypadki, zbiegi okoliczności. One nam układają życie. Tylko problem, że nie zawsze wykorzystujemy te okazje, te przypadki. Mnie się udawało wyjątkowo wykorzystywać sytuację. I te wykorzystywanie spowodowało, że udało nam się wyprowadzić wojska sowieckie i wejść do Unii, do NATO. Wyobraźcie sobie, gdybym, gdybym... I jeszcze jedna uwaga. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedy mówiłem, nie chcę być prezydentem, muszę być prezydentem. Nikt mi nie wierzył, do dziś mi nie wierzycie. A wyobraźcie sobie, gdybym nie strącił generała. Czy on by z Układu Warszawskiego wyprowadził nas? A jemu daliśmy wtedy trzy ministerstwa. Musieliśmy, to był kompromis. W tamtym, w tej sytuacji musieliśmy się na to zgodzić, aby uruchomić inne procesy. Czy on, on nie mógł, jemu nie wypadało.
Więc nie było żadnej szansy na Unię, na NATO, na to wszystko, co dziś mamy. Tylko trzeba było się zgodzić, ale w odpowiednim momencie wykorzystać okazję, strącić go, aby naród uzyskał pełną, pełną właściwie wolność. A więc i Tusk musi, czasami nie może wam powiedzieć, musi, bo, bo spali pomysł, spali dążenie. I stąd moja prośba, uwierzcie mu, dajcie mu szansę, nie, nie bez przerwy się czepiają go. Szanowni Państwo, to prawdopodobnie ostatnie moje takie spotkanie, bo jak wiecie, <laughs> a jednocześnie to ono nie pasuje, by parę rzeczy jeszcze powiedzieć. Proponuję, zorganizujcie spotkanie robocze i wtedy powyjaśniamy wiele rzeczy, bo wiele rzeczy należałoby wyjaśnić, aby było większe zrozumienie, abyście mogli dobrze wybierać i trafnie, trafne wnioski wyciągać. Ale to nie na takim spotkaniu. Tu wam bardzo dziękuję i wierzę w to, że przekażecie wszystkim, aby... Jeśli tak, tak ładnie skandujecie, więc proszę was, prze, przerzućcie to wszystko na Donalda Tuska, na premiera, a wtedy on was naprawdę poprowadzi do lepszej Polski, do, do lepszego świata i lepszej Europy. Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Prezydencie.